Ten mecz troszeczkę lepiej wyglądał niż poprzedni. Zrobiliśmy mniej błędów, mniej niewykorzystanych sytuacji. No i jesteśmy w trzecim tygodniu ciężkich, ciężkich treningów, także no mówię, ta gra to jeszcze nie wygląda tak, jak ma wyglądać w lidze. Troszeczkę przerwy mieliśmy, także już tego grania czujemy głód i no i każdy, kto dostaje parę minut w takim sparingu, no to i tak musi dać się wszystko, żeby, no bo to są AZ Puławy, to zawsze się gra na maksa. Bardzo dobrze się czuję i mam nadzieję, że tak cały czas będzie. Z chłopakami się znam już parę lat, także nie było problemu z aklimatyzacją. Jutro jedziemy do Piotrkowa na sparing, później trenujemy do czwartku, w piątek i w sobotę gramy z Płockiem sparingi. Tutaj są zawodnicy już z najwyższej półki europejskiej, także można od nich coś podpatrzeć i dużo, dużo się nauczyć. Cel jest jeden, medal. Także przychodząc tutaj, ja wiedziałem, po co tu przychodzę i będziemy grać o medal. Nie zapominajmy o innych zespołach. Dużo roszad było po tym sezonie. Także może być ciekawa liga i nikogo nie można lekceważyć. Witam wszystkich kibiców z Puław. Widzimy się od września na hali. Mam nadzieję, że będziecie mocno, mocno kibicować nam.